Dzisiaj zapewne nie będziemy, tak mi się wydaje, może w innym kontekście mówić o tych najbardziej kontrowersyjnych sprawach. Nie chcę tutaj wzbudzać jakichś, jakichś emocji związanych choćby z budową przekopu, przekopu przez Mierzeję Wiślaną i nie będę wykorzystywać oczywiście tego dzisiejszego spotkania w związku z tą, z tą sprawą, ale chcę tylko Państwa poinformować, że ciągle nasze odwołanie dotyczące decyzji środowiskowej, bo tylko w tej kwestii się wypowiadaliśmy, nie zostało do tej pory rozpatrzone przez Generalną Dyrekcję Ochrony Środowiska. Czyli ta sprawa w sensie administracyjnym jest w toku, chociaż w sensie faktycznym to już wiemy, że jest na zupełnie innym, w zupełnie innym momencie realizacyjnym. No dzisiaj w, w środku sezonu turystycznego, tutaj u nasady Mierzei Wiślanej, staramy się pochylić nad problemami tego pięknego skrawka Rzeczypospolitej. Na Mierzei Wiślanej dziennie przybywa kilkadziesiąt tysięcy ludzi, ale wielu z tych mieszkańców poza problemami transportowymi wielu nie dostrzega licznych problemów, które, które obserwujemy tutaj na terenie Mierzei Wiślanej, takich choćby jak funkcjonowanie skądinąd świetnego produktu, jakim jest kolej wąskotorowa. Chcielibyśmy, żeby została ją odbudowana i ja tutaj deklaruję wolę kooperacji z, z innymi samorządami i oczywiście z operatorem, jakim jest Żuławska Kolej, Kolej Dojazdowa, ale to także zaopatrzenie w energię elektryczną. Jest konieczność tutaj uruchomienia kilku ważnych inwestycji w tym zakresie. To także gazyfikacja Mierzei Wiślanej. Obszar niezwykle wrażliwy pod względem przyrodniczym. Chodzi o to, żeby szybko wyeliminować kotłownie węglowe, zaopatrzyć ośrodki wypoczynkowe, hotele, pensjonaty, apartamenty w, w bardzo przyjazny dla środowiska naturalnego czynnik ciepła, jakim jest, jakim jest gaz. Ale to także problemy dróg dojazdowych, dróg wojewódzkich, drogi pięćset jeden, pięćset dwa. Zastanawiamy się nad tym, jakiego rodzaju i jakiej, w jakiej skali będą pojawiały się problemy związane z wykorzystaniem w przyszłości budowanego kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną i te dotyczące transportu, ale też wykorzystania Zalewu Wiślanego dla potrzeb turystyki wodnej. Tutaj jest absolutnie potrzebna kooperacja wszystkich sił i rządowych, różnych agencji rządowych, spółek zaopatrujących choćby w energię elektryczną, czy też w gaz. To także instytucje rządowe, takie jak Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, to także samorządy lokalne, samorząd wojewódzki. No i liczymy bardzo na administrację, na administrację morską, że wokół tych, tych spraw znajdziemy zawsze wspólny język.
Stan techniczny ich jest taki, a nie inny. Zastanawialiśmy się, co zrobić, Żeby zwiększając, myśląc o tym, żeby zwiększyć dostępność transportową, żeby usprawnić przejazd przez, przez te dwie rzeki. Jeden z wariantów to jest budowa estakady. Ta fioletowa przerywana linia to jest około kilometra dwustu metrów i z estakadą sześciusetmetrową. Dość wysoko, dlatego że mamy szlaki rzek, gdzie, gdzie jednak łódki z masztami by mogły przepływać i <clears throat> bez ich kładzenia. Pozostaje tak czy tak nadal problem tego mostu, który się obecnie nie otwiera, więc nawet jeśli byśmy wybudowali, wybudowali obwodnicę, to przywrócenie przepływu statków no, też jest problemem, wiąże się z tym, że finalnie i tak trzeba będzie ten most wyremontować. To jest jeden z wariantów. Drugi z wariantów, zamiast długiej estakady, to lokalnie podobne, no niepodobne, ale jeśli chodzi o zasady działania, dwa mosty, które też byłyby mostami obrotowymi na przykład, zwodzone.
Pani wójt, jesteśmy dzisiaj w Stegnie, gościła pani tutaj dzisiaj samorządowców z całego powiatu nowodworskiego i pana marszałka. No i oczywiście tutaj wszystkie ważne osoby, które mogą mieć udział w tym, jak poprawić problemy, które występują na Mierzei Wiślanej. Czy takie spotkania są potrzebne? Co można z tego wynieść i co można przełożyć na ten grunt Żuław i, i, i Mierzei Wiślanej tutaj, żeby pomóc mieszkańcom i turystom, którzy tutaj właśnie przyjeżdżają?
Ja przede wszystkim podziękuję bardzo panu marszałkowi za to zorganizowanie spotkania, które dla nas, dla samorządowców z terenu powiatu nowodworskiego jest bardzo istotne, ponieważ w dniu dzisiejszym oprócz przedstawicieli samorządu województwa, pana marszałka, są przedstawiciele wszystkich instytucji, jak gdyby, które mają wpływ na rozwój i funkcjonowanie całej Mierzei Wiślanej, a przede wszystkim na rozwój gminy Stegna. Byli zarówno przedstawiciele zakładu energetycznego, którzy ocenili sytuację i możliwości rozwoju pod kątem energetycznym. Była, byli z Państwowego Inspekcji Gazownictwa, gdzie doprowadzenie gazu na Mierzeję, o której się mówiło od wielu, wielu lat, być może nareszcie będzie miało pozytywny efekt. Mogę tylko dodać ze swojej strony, że na terenie gminy Stegna opracowana już jest dokumentacja techniczna, a jaki będzie efekt realizacji, no to w dniu dzisiejszym z tego spotkania uzyskaliśmy wiadomość, że być może będzie etapowanie i w jakiej kolejności przypadnie, jakie w pierwszej kolejności fragment do realizacji, no będzie zależało od, przede wszystkim od czynników ekonomicznych. A przecież wiemy, że Gospodarka polska rozwija się w tym kierunku, żeby wykorzystywać niskoemisyjne źródła energii, a wszystkie plany zagospodarowania przestrzennego, decyzje, które są wydawane, są wydawane w takim, pod takim kątem, więc budowa i gazyfikacja Mierzei jest takim bardzo ważnym czynnikiem pod kątem rozwoju, możliwości rozwoju naszych gmin. Kolejnym takim bardzo ważnym zagadnieniem to są oczywiście drogi, bo no droga stymulują jak gdyby rozwój naszych miejscowości, a żeby dojechać do Stegny, musimy pokonać niestety drogę powiatową i dwie drogi wojewódzkie, których stan techniczny w tej chwili no, nie jest na, najwyższy, a, a których natężenie ruchu jest po prostu olbrzymie. Dodatkowo mosty, które są na terenie tych dwóch głównych dróg, uniemożliwiają transport ciężkich samochodów, czyli dowóz materiałów budowlanych. W jaki sposób to wszystko blokuje rozwój kolejnych naszych inwestycji, a my jako gminy jesteśmy przygotowani pod tym kątem, tworząc nowe plany, yy, określając kierunku rozwoju gmin, a jeżeli nie będziemy mieli źródła dostępu do dróg, to niestety nie, nie, nie będziemy mogli to realizować. I więc myślę, że dzisiaj takich dosyć dużo wyjaśnień w tych zakresach zostało określone. No i jest problem, nie problem może, ale perspektywa rozwoju kolejki wąskotorowej, która od lat jest wpisana w krajobraz Żuław i to tak naprawdę głównie dotyczy gminy Stegna. Są perspektywy, są możliwości w tej chwili dokumentacyjne. No nie ukrywamy, żeby, że są też potrzeby inwestycyjne dla kolejki wąskotorowej. My jako gmina mamy też swój pomysł, na razie go nie będę zdradzała, bo jeżeli nam nie wyjdzie, no to będzie większy problem. Myślę, że to będzie okazja, żeby powiedzieć o tym, czy się pochwalić. Więc gratuluję panu marszałkowi. Myślę, że takie spotkania nas samorządowców, żebyśmy powiedzieli to, co nas boli na Mierzei Wiślanej, tak, a szczególnie nas tu mieszkańców, żeby nam się lepiej żyło i umożliwić rozwój, jest bardzo cenne i mam nadzieję, tak jak pan marszałek zapowiedział, że nie jest to ostatnie spotkanie.
Mamy aktualną dokumentację, mamy wykupione grunty, e, mamy przygotowane e, aktualne kosztorysy, które opiewają na kwotę ponad e, kosztorysy, które są no nie oczywiście z, od wykonawców, tylko nasze, opiewają na kwotę powyżej dwudziestu pięciu milionów złotych. To jest koszt nie do udźwignięcia w obecnej sytuacji powiatu, więc jeżeli nie będzie wsparcia zewnętrznego i jakby dostrzeżenia tego problemu, e, wiadomo, że powiat nowodworski, choćby z najlepszą współpracą wszystkich samorządów, nie jest w stanie sam tej drogi, e, jej remontu i naprawy udźwignąć w takim wymiarze, żeby ona spełniała e, te wszystkie e, obostrzenia. A rzeczywiście most, który jest w ciągu tej drogi, ma możliwość no, sześćdziesięciu ton, tak jakby przyjmowania, natomiast po drodze jest szereg mniejszych urządzeń, przepusty, mostki, pomosty, które... Że z Mierzei, z Żuław powinniśmy jednym głosem wszyscy mówić o naszych problemach, o, a szczególnie o problemach komunikacyjnych, a o problemach, które są związane z dostępnością komunikacyjną do Mierzei Wiślanej, bo jak wiemy, na trasie pięćset jeden i pięćset dwa są określone uwarunkowania. Na jednej znajduje się prom, na drugiej są dwa mosty zwodzone. Droga, która może przejąć to obciążenie, niestety utraciła nośność. Mówimy o drodze powiatowej Stróża-Mikoszewo, która rzeczywiście ma most, który mógłby przejąć te ciężkie transporty, natomiast sama droga nośność ma na poziomie sześciu do ośmiu ton, więc nie może siłą rzeczy przejmować całego transportu. To, co się w tej chwili dzieje, czyli potrzeba dostawy czy materiałów, czy jakichkolwiek surowców, czy wywozu płodów rolnych, czy środków ochrony roślin, czy materiałów służących kolejnym inwestycjom, które mają miejsce na Mierzei, no są niestety bardzo, bardzo w tej chwili utrudnione ze względu na ograniczenia tonażu na naszych drogach. Na drodze wojewódzkiej z mostami w Rybinie z trzydziestoma tonami i na drodze powiatowej ze względu na jeszcze obecnie stojący znak dwunastu ton. Myślę, że wszelkie czynności, wszelkie starania, wszelka troska i, i wszystko, co może służyć poprawie tej, tej sytuacji, z którą w tej chwili boryka się powiat nowodworski i mieszkańcy powiatu nowodworskiego, szczególnie Mierzei, zasługuje na szczególną uwagę i na wielką troskę. I nie ma możliwości rozwoju Mierzei i turystyki w gminach Krynica, w gminie Sztutowo czy w gminie Stegna, turystyki i innych form przedsiębiorczości, jeżeli nie będziemy mieć odpowiednich dróg dojazdowych. Tak? Nic, żaden inwestor się tutaj nie ulokuje, a wręcz ci, którzy tutaj są, będą, co czynią już w zasadzie, będą chcieli przenieść swoją działalność, na czym utracą wszystkie gminy.
Adresowana jest prezentacja, więc pozwolę sobie przejść od razu do konkretów. Krótka, około dziesięciominutowa prezentacja. Żuławską kolej dojazdową wszyscy w tej części Pomorza znają doskonale. Obecnie mamy tutaj trzy linie kolejowe, na których prowadzony jest rozkładowy ruch pociągów pasażerskich. Linie kolejowe zostały zbudowane w latach od tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset sześć, więc one same w sobie posiadają już ogromny walor historyczny. My często mówimy, że są takim wehikułem czasu, bo podróżując tym torem widzimy dokładnie Żuławy z tej samej perspektywy, z której widzieli je mieszkańcy tych terenów prawie sto dwadzieścia lat temu. Długość linii kolejowych o szerokości siedemset pięćdziesiąt milimetrów szerokości toru wynosi w naszym przypadku trzydzieści dwa kilometry. Doliczając wszystkie tory na stacjach, których jest trochę więcej, umożliwiają między innymi uruchamianie dodatkowych pociągów, rozjazdy i tak dalej, to mamy tych torów prawie trzydzieści sześć kilometrów.
Liczba pasażerów naszej kolei to około siedemdziesiąt tysięcy osób. To, że my przewozimy te osoby, to jest przede wszystkim wynik tego, że jesteśmy licencjonowanym przewoźnikiem yy, kolejowym, posiadając dobrze utrzymana kolej wąskotorowa, gdyby doprowadzić ją choćby do czterdziestu na godzinę, to już wyeliminuje kon- konkurencję ze strony P K S-ów na tym terenie. Czy powinniśmy się tylko ograniczać do tych linii, które wymieniłem na poprzednim slajdzie? Zdecydowanie nie. No, tutaj potencjał regionu, naszej części Pomorza jest gigantyczny, jeśli chodzi o wykorzystanie linii kolejowych. Wyjdźmy z tego wyobrażenia, że kolej wąskotorowa to jest jakiś archaizm. One rzeczywiście mogą i spełniają bardzo istotne role na pograniczu transportu, turystyki i lokalnej obsługi mieszkańców w wielu regionach Europy.